Nigdy nie szczałem i nie przypuszczałem, że
Będę.
Musiał.
szczać. Spierdam szmatą, cię pozwę do sądu. Za masa nie Zapytaj, zapytaj, zapytaj.
Zamknij mordę!
Dawaj, naj, dawaj, naj. Cię, cię, że mogę mieć pro... Żono, proszę, o, ta, ta,
Finish him! Fatality.
Nie ma szmatą. Prosta, prosta, na, na, na.
Smaczna.
Ja seks. Tatą, tatą.
Siku.
Na na lekarza, w dzień.
Przypuszczałem, że mogę mieć problemy z
Seksem. Zapytajcie moją prostatę. Żem, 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 żem. Znajomi, za ok, nek. No i oczywiście pozwala cieszyć się seksem z tatą i lekarzem i żoną i znajomymi. Nigdy nie przypuszczałem, że szczałem szennem na moją żonę. A lekarz tą z z nie doda doda spuszcza się na moją żonę i puszcza się z moją mimo wania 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 doda jej moczu do moczu w dzień i w nocy. Kakashi ma prostatę.